Dzień dobry, moje kochane panie z Centrum Mody XXL, Magdalena Olejnik. Chciałam Wam pokazać model spodni, który bardzo często wybierają nasze klientki. Akurat zostały uzupełnione rozmiary, także myślę, że to jest dobry moment, żeby powiedzieć Wam, że on jest. Z rzeczy istotnych. Rozmiary są różne. Od 115 w biodrach do 150. To są spodnie mocno zwężane do dołu rurki, wysokie w stanie, na gumce. Te spodnie mają kieszenie. Oczywiście mają kieszenie w sumie i z tyłu, i z przodu. Ale oczywiście, jeżeli chodzi o rozmiary, jeżeli potrzebujecie wybrać odpowiedni rozmiar i nie wiecie jak, mierzycie pas, biodra na styk, nie dodajecie luzu i dzwonicie do nas, żeby Wam powiedzieć, który rozmiar wybrać z tego modelu. Jest to model zwężany do dołu, mocno zwężany, nogawka przylega. Mimo że tkanina jest mocno podatna na rozciąganie, trzeba zwrócić na to uwagę, że te spodnie to są rurki. Występuje w dwóch wariantach tkanin. I teraz już Wam pokazuję szybciutko. Występuje w tkaninie prążkowanej, czyli taka tkanina, jak tutaj widzicie, prążek. Co jest istotne, w przypadku prążka spodnie są ocieplane, takie jak na polarze. W przypadku wariantu klasycznego, czyli tej tkaniny, spodnie mocno podatne na rozciąganie, ale od spodu nie są ocieplane, są klasyczne. I to, co chciałam Wam powiedzieć, bo to jest istotne. 189 zł kosztują. Rozmiary od 110, 115 w biodrach. Największa mamy do 150, 155. Jest chyba jedna ostatnia sztuka do 160. I tak naprawdę w najbliższych 2-3 tygodniach tych do 160 nie będzie. Więc jeżeli ktoś chce, to szybciutko. Jeżeli chodzi o spodnie, istotna rzecz. Mimo że te spodnie się mocno poddają i naddają i tkanina jest tutaj mocno podatna na to rozciąganie, nie bierzemy tych spodni tak, żeby wciskać się w nie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli kupujemy spodnie, które mają w tkaninie lajkrę i kupimy te spodnie za małe, to będą nam tutaj się świetnie układały, rozciągały przez kilka prań. Potem tutaj w środku powychodzą nam gumki. Tak się dzieje w dwóch przypadkach. Pierwszy przypadek, kiedy kupimy za małe spodnie i wychodzą nam gumki. Drugi przypadek, i to W przypadku kobiet, które mają masywne uda. Jeżeli lubisz nosić mocno opięte spodnie, uwaga, możecie to akurat zobaczyć u mnie. Ja lubię spodnie mocno opięte, dlatego mam tego świadomość, że częściej muszę spodnie wymieniać, bo nie lubię nosić spodnie w rozmiarze, który powinnam nosić do swoich bioder, ponieważ lubię spodnie blisko ciała, ale spodnie wtedy tutaj w kroku szybciej gumki się psują. Jest to ewidentnie mój wybór, bo ja lubię nosić spodnie wąskie. Ja wiem, że przez to, że mam masywne uda, <clears throat> przy kucaniu, przy klękaniu, te gumki mają słabą odporność. Jest to naturalny proces i nie ma tutaj żadnej wady fabrycznej. Jest to, tak na logikę tłumacząc, każda tkanina ma swoją wytrzymałość. Są nitki osnowy i są nitki wątku. I na każde 10 cm jest przez producenta przewidziana pewna rozciągliwość. Jeżeli kupimy spodnie nie w swoim rozmiarze, a mniejsze i świetnie się w nich czujemy, super. I to jest ok. I tak możecie nosić. Ja tak noszę, bo tak lubię, stryk właśnie z lajkry, ale mam świadomość tego, że te nitki szybciej mi się zniszczą, popękają, powychodzą i będę spodnie musiała częściej wymieniać. I to jest mój wybór. Także ja nie obwiniam tutaj ani producenta tkanin, ani producenta spodni, że tak się dzieje. Tak się dzieje dlatego, że przy masywnych udach po prostu tkanina jest zbyt mocno naprężana i się te nitki wyciągają. Po czym poznać, że jest to ewidentnie mój wybór i moja wina. Już Wam powiem, jeżeli nitki wychodzą tylko w górnej części, nie wychodzą Wam na łydce, czy przy kolanie, czy przy kostce, to znaczy, że po prostu macie tak jak ja, szczuplejszą łydkę. I właśnie, żeby ta łydka nie była taka odstająca, bo nie lubię tych spodni, kiedy odstają, to wybieram spodnie mniejsze, wtedy one mi mocniej tu przylegają i na dole wtedy są węższe. No, coś za coś. Każdy ma jakieś swoje plusy i minusy sylwetki, każdy lubi co innego i ja zawsze mówię, że to jest okej. Jeżeli ktoś się tak dobrze czuje, tak nosi, ale też konsekwencje musi tego ponieść, że te spodnie się po prostu będą niszczyły szybciej. Ale nie zmienia to faktu, że zawsze wybieram te mniejsze, bo się lepiej czuję i nie przeszkadza mi to, że wtedy częściej je wymieniam. Dojechały ramoneski.
Do 170 w biodrach dojechały. Kupujecie je podając biust, pas, biodra. Bardzo proszę, nie zamawiajcie przez sklep internetowy, jeżeli nie sprawdzicie po prawej stronie na dole swoich wymiarów. Jest to bardzo istotne, ponieważ ramoneski ogólnie są duże. Ale ostatnie 2 tygodnie pokazały, że na 10 pań 8 kupiło na pałę. Co to znaczy? To znaczy, że idą kurtki do wymiany, do podmiany. To jest dodatkowa praca dla nas. I oczywiście jest to troszeczkę mojej winy, bo Alonka była na urlopie, a ja tego nie dopilnowałam. I tak jak zawsze dzwonimy do klientek i się upewniamy, tak wtedy po prostu mieliśmy tych rąk do pracy mniej i tego nie robiliśmy. I niestety zawsze chcę zaufać, że ktoś, kto zamawia w sklepie internetowym, sprawdza tabelę rozmiarów, czyta. No niestety tak to nie działa. Panie często kupują tak, jak im się wydaje, że jest ok. Dlatego my mamy taką metodę, że po prostu dzwonimy do klientek. Jeżeli znamy czyjeś wymiary, no to ok, a jeżeli nie znamy, to dzwonimy i prosimy o podanie wymiarów na styk, bo już się przekonałyśmy, że 99% zamówień, jeżeli ich nie skorygujemy, nie podmienimy różnego rodzaju produktów w zamówieniach, to po prostu są potem wymiany, zwroty, a tego chcemy uniknąć. Po pierwsze, że chcemy uniknąć rozczarowania przez klientki, po drugie, chcemy sobie oszczędzić pracy, bo jest to bezsensowne pakowanie, potem wypakowywanie, parowanie <clears throat> i wymienianie, tracenie czasu na to, żeby te wszystkie operacje wykonać. Można to zrobić szybciej, po prostu dzwoniąc do klientki. Dlatego jeżeli zrobiłaś zakupy pierwszy raz, spodziewaj się naszego telefonu, na pewno dopytamy o rozmiary. Jeżeli wrzucisz do koszyka różne rozmiary różnych produktów, też spodziewaj się telefonu, ponieważ zawsze pytamy, czy to jest dla tej samej osoby, jeżeli widzimy rozbieżności, czy to w sylwetce, czy to w rozmiarach. Także jest to taki proces u nas po to, żeby właśnie uniknąć tych wymian, podmian. Po prostu wolimy to od razu zrobić. Co jeszcze? Dojechały ramoneski, dojechały spodnie, dojechały bluzki Youngs. Mówiłam Wam ostatnio w poście którymś tam, że dojechały turkusowe, czarne już też dojechały do rozmiaru 60. Także jeżeli chcecie te bluzki, to też Na stronie internetowej Janx, J A N X. Trudna nazwa. Paniom też czasami trudno napisać, mi też, jak mam przedyktować, ale zawsze, jeżeli potrzebujecie, to podpowiemy Wam i rozmiar, i ewentualnie jakie kolory są dostępne. Także jeżeli potrzebujecie jakichkolwiek rad, to zostaje Wam jedno: zmierzyć się na styk, biust, pas i biodra i wysłać do nas wiadomość na Messengerze albo zadzwonić. Zawsze tutaj na górze nad postami umieszczam informację, jaki jest link do naszego sklepu internetowego, no i oczywiście jaki jest numer telefonu do nas. Wydaje mi się, że tak jest najłatwiej, także kto nie potrafi przez sklep, dzwońcie. Pozdrawiam serdecznie.